Cześć, witajcie moi drodzy na kanale Board Games TV. Chciałbym Wam w dzisiejszym odcinku pokazać grę, która już troszeczkę czasu istnieje w świecie planszówek. Wyszła bodajże w 2017 roku. Jest to kościana wersja bardzo popularnej i bardzo lubianej przeze mnie i wielu, wielu graczy na świecie. Gry Stefana Felda Zamki Burgundii. Tak, to są Zamki Burgundii, gra kościano wykreślana. Gra, która jest skompensowana do takiej małej, przenośnej gry. Czy to wyszło, czy nie, czy ta gra mi się podoba, czy też nie. Zachęcam Was więc do obejrzenia materiału. Zobaczcie, o co chodzi w grze, jak gra się prezentuje na stole. No i oczywiście za chwilę kilka słów na temat tej gry ode mnie. Zapraszam Was serdecznie. Tak wygląda gra Zamki Burgundii, gra kościana. Każdy z graczy otrzyma taki arkusz, na którym będzie miał mapkę przypominającą nam tą z gry podstawowej, na którym będzie wykreślał swoje obszary, bonusy. Tu mamy wszystko bardzo dokładnie rozrysowane, co dostajemy za konkretne bonusy. Mamy również tabelkę czasu gry. Mamy trzy fazy, każda faza może potrwać od 5 do 10 rund, w zależności jak wypadną nam kości. Mamy również tabelki do punktacji na każdej z faz. Moi drodzy, jak wygląda gra? Na początku gry każdy z graczy w tajemnicy wybiera jeden z czterech zamków, tych zielonych obszarów, które chce zakreślić startowo. Już jak widzicie, mamy zdobyty jeden punkt, bo w pierwszej fazie za zakreślenie pełnego obszaru, który ma jeden heks, dostaniemy jeden punkt. Gracz zakreśla i na przykład wybiera sobie ten oto obszar. I kiedy zakreśli, otrzymuje od razu, zakreśla bonus, który będzie mógł z niego korzystać. Kiedy gracze są gotowi, właściciel gry i tylko on będzie rzucał tymi pięcioma kośćmi i wszyscy gracze będą z tego korzystali. Gracz, który jest właścicielem gry, będzie również zaznaczał czas upływający gry. Jeżeli wypadnie nam jedna klepsydra, zaznaczamy krzyżykiem jedno pole. Jeżeli dwie klepsydry, jak widzicie, one są troszeczkę inne, za chwilę Wam o tym powiem, zaznacza dwie krateczki. Niebieskie klepsydry informują nas, że w danej rundzie będziemy mogli sprzedawać swoje zdobyte towary, te niebieskie bonusy, i za nie będziemy otrzymywali również srebro oraz dwa punkty. Ale o tym, jak zdobywać te bonusy, już Wam za chwilę powiem.
I co dalej? I kiedy to rozpatrzymy, teraz wszyscy gracze jednocześnie budują kombinację z tych czterech kości, wybierając dwie kości z oczkami jedną, a drugą z kolorem. I teraz gracz musi wziąć pod uwagę, jakie są zasady. Aby móc zakreślić jakiś kolejny heks, musi stykać się on już z zakreślonym wcześniej heksem, czyli od zamku, którego wybraliśmy, wszystko będzie rozszerzało się nasze królestwo. I teraz tak, jakie wymagania ma klasztor? Klasztor, aby móc zakreślić klasztor, gracz musi mieć fioletowy kolor oraz jedynkę oraz ewentualnie dwójkę. I wpisuje to odpowiednio w tym okienku, czy to jedynkę, czy dwójkę, w zależności co wybrał. Jeżeli gracz zapełni pełen obszar składający się z odpowiedniej liczby tych klasztorów, otrzyma oczywiście punkty za obszary w zależności od fazy, ale również otrzyma bonus w postaci mnicha. Z kolei z tego mnicha będzie mógł skorzystać podczas swojej gry i ten mnich daje mu bonus w postaci, że będzie mógł zamienić kolor kości, która się tutaj znajduje, jeżeli wykreśli ten bonus. Kolejną rzeczą, którą gracz może wykreślić, są to kopalnie oraz porty. Podobnie działają jak klasztory, tylko tutaj wymagają od nas kopalnie 3 i 4 cyfry i szarego koloru, natomiast porty niebieskiego koloru i 5 i 6. I tak samo jak w przypadku klasztorów wpisujemy odpowiednią tutaj wartość. I tak samo, jeżeli zapełnimy jakiś obszar, otrzymujemy bonus zakreślony w kółeczko. Później, korzystając z jednego bonusu, pamiętajcie, że możemy tylko i wyłącznie wykorzystać jeden bonus na daną rundę. Możemy wykreślić i otrzymać odpowiedni bonus. Jeżeli bonus jest to kopalnie, skreślamy srebro, możemy wykonać jeszcze jedną akcję z kombinacji pozostałych kości. Natomiast jak wspomniałem już na początku tłumaczenia tych zasad, jak sprzedajemy towary, to gracz będzie wtedy mógł sprzedawać swoje niebieskie towary, jeżeli taka klepsydra wypadnie, i za to otrzyma, tak jak mówiłem, srebro i 2 punkty zwycięstwa. Dalej mamy miasta. Miasta wymagają od nas dowolnej wartości, jeżeli chodzi o oczka i pomarańczowego koloru. Niemniej jednak, jak widzicie, te obszary są dosyć większe i te obszary będą miały swoje tak jakby zasady. Każde miasto musi w tym obszarze mieć inną cyfrę. Czyli jeżeli tutaj wpiszemy już 3, to w tych pozostałych nie możemy użyć trójki. Musi być inna wartość niż 3. I tak samo, jeżeli zapełnimy pełen obszar tych miast, otrzymujemy odpowiednią liczbę punktów w zależności od fazy i od wielkości tego obszaru i otrzymujemy jednego robotnika. Robotnik z kolei jako bonus, kiedy go wykreślimy, będziemy mogli wybrać dowolną wartość na kości z oczkami. Czyli możemy sobie tutaj zmienić oczka na kości.
Zamki, to już jak mówiłem, w zależności jaki zamek wykreślimy, taki otrzymujemy bonus. Ale aby móc skreślić zamek, on ma wymagania takie, że musi być wartość kości, czyli zielona kość i wartość oczek taka sama jak przylegający heks. Czyli na przykład jeżeli by była to trójka, to wtedy moglibyśmy użyć zielonej kości i trójki. Tak? Żeby to była na przykład szóstka, no to moglibyśmy użyć zielonej kości i szóstki. I wtedy możemy skreślić zamek. Pastwiska wymagają od nas troszeczkę innej kombinacji jak miasta, gdyż każde pastwisko w danym obszarze musi mieć taką samą cyfrę. Czyli jeżeli już wpiszemy tutaj trójkę, to sąsiednie tutaj heks musi też mieć wpisane trójkę, czyli zielony, przepraszam, żółty i trójka, i żółty, i trójka. I wtedy jeżeli za pełne skreślenie pastwiska, również otrzymujemy punkty oraz te punkty są podwajane na koniec gry. I kiedy gracze tak grają? Do momentu, kiedy wypadnie odpowiednia liczba klepsydr, czyli tutaj tor się skończy. Wtedy ta faza dobiega do końca, gracze tutaj sumują swoje punkty z danej fazy i przechodzą do kolejnej fazy, rozgrywają dokładnie w ten sam sposób. Może się zdarzyć, że któryś z graczy jako pierwszy zapełni wszystkie obszary w danym kolorze, to gracz dodatkowo otrzymuje bonus z tych obszarów, zaznaczając sobie tutaj punkty zwycięstwa. No i kiedy skończy się trzecia faza, ostatnia runda, gracze sumują punkty z trzech swoich faz. Gracz, który zdobył tych punktów jak najwięcej, wygrywa grę. Moi drodzy widzowie, czy gra kościana Zamki Burgundii jest grą dobrą? Od razu Wam powiem tak. Jeżeli macie okazję zagrać w tą grę, kupić w dobrych pieniążkach, bo ja tą grę kupiłem bodajże za 49,99 parę lat temu i jestem po prostu nią zachwycony. Uwielbiam Zamki Burgundii, grę planszową. Mam teraz nowe wydanie, kupiłem to wydanie. Zagrałem niestety raz, bo jak wiecie, osoby, które mają tą grę, a jeżeli nie macie, tam jest naprawdę sporo rozkładania. Musimy przygotować żetony, później do każdej rundy znowu nowe żetony, jeszcze mamy tam dodatki, nowe, nowe rzeczy i naprawdę to zajmuje naprawdę sporo czasu, sporo miejsca i czasami po prostu tego czasu nie mam, a nowe gry się pojawiają, musimy je ograć, zrobić materiały, żebyście mieli nowości. Niemniej teraz czas miałem troszeczkę chwilę odpoczynku i chciałbym wam właśnie się podzielić z tą właśnie grą. Grą kościaną. Naprawdę jest to gra bardzo, bardzo dobra. Oczywiście nie zastąpi to zamków planszowych, niemniej jednak jest to wszystko tak skompensowane, Że naprawdę chcę do tej gry wracać. Gramy 15, max do 30 minut. Jeżeli grę znamy, wiemy już, o co chodzi, naprawdę rozegramy to w 20 minut. Gra się po prostu świetnie. Jest tu sporo kombinowania. Musimy odpowiednio zaznaczać, czy to takie pastwiska, czy to tu klasztory. Podobnie wszystko działa jak w tych zamkach planszowych. Mamy bonusy. Są kości. No zapewne powiecie, są kości, jest losowość. No w zamkach też były kości. Tutaj mamy kości, niemniej jednak mamy bonusy, które możemy zdobywać, z tych bonusów korzystać, zmieniać wartości, kolory, dostawać nowe akcje, sprzedawać towary. No naprawdę tutaj jest nad czym pomyśleć. Czasami po prostu jest taka szybka runda, wypada konkretno kości, na przykład klasztory, porty, pyk, pyk, zaznaczamy, bo akurat to jest na podrękę. Ale czasami po prostu wypadnie taka kombinacja, że każda z tych kości dałoby się idealnie połączyć pod naszą planszetkę. I tutaj już przychodzi naprawdę niezłe kombinowanie, myślenie, a zaznaczę tu, a może tu, może jednak pójdę w pastwiska tym razem, a jednak nie, bo może bardziej pójdę w kopalnię, przyda mi się srebro, bo te srebro będziemy mogli skorzystać z tego bonusu. No jest tutaj cały czas jakieś dylematy, tak samo jak w planszowych zamkach. Jak widzieliście, na stole to zajmie dosłownie bardzo mało miejsca. Każdy dostanie arkusz, ołówek, jedna osoba rzuca kośćmi i tyle. Można tą grę zabrać ze sobą wszędzie. Jest bardzo malutka, nie potrzeba jakiegoś dużo miejsca. Możemy to grać na kolanie. Pudełko może być naszą tacką na kości i możemy grać w pociągu, w samochodzie z tyłu, jak jedziemy, że jesteśmy pasażerami. Możemy wziąć na biwak, gdzieś na kocu, no możemy w to zagrać wszędzie, szybko, łatwo, łatwo wszystko wytłumaczymy, bo zasady nie są jakieś skomplikowane. Po prostu chodzi o wykreślanie odpowiednich sektorów w odpowiednim momencie, czasie i tak, żeby przyniosły dla nas najwięcej punktów. No naprawdę jestem zachwycony tą grą, bo tak jak mówię, uwielbiam grę planszową. Tamtej gry nic mi nie zastąpi oczywiście. Niemniej jednak, kiedy nie mam czasu, chcę zagrać w coś takiego szybkiego, ale dającego mi mnóstwo satysfakcji i pokombinowania. Pierwsze, co przychodzi mi na myśl, to są właśnie kościane Zamki Burgundii. Naprawdę jest to bardzo dobry tytuł. U nas on w kolekcji jest, będzie. Tych arkuszy jest naprawdę sporo, mamy różne warianty, więc ta rozgrywka też nie będzie się cały czas powtarzała. Możemy sobie tam wybierać arkusze, każdemu graczowi grać inny arkusz A, B, C, więc tutaj gracze mogą troszeczkę w inne rzeczy iść, więc to jest naprawdę bardzo, bardzo udany tytuł. Jeżeli gdzieś macie możliwość kupienia w dobrych pieniążkach, nie wahajcie się, myślę, że to jest pozycja Obowiązkowa dla każdego fana, ale nie tylko fana zamków Burgundii, ale również gier kościanych wykreślanych. My serdecznie polecamy, bardzo dobra gra. Na dziś to wszystko. Zapraszam Was serdecznie na kolejne recenzje. Subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę, jeżeli podobał Wam się ten materiał. Jeżeli chcecie mieć, żeby więcej pojawiało się takich trochę starszych tytułów, dajcie mi znać, na pewno coś znajdziemy i Was czymś zaskoczymy. A na dziś to wszystko, trzymajcie się, cześć.